Wuchang Fallen Feathers w tym momencie ma w większości negatywne recenzje. Straszna, tragiczna premiera. Gra wystartowała dzisiaj o 4 rano, w piku osiągnęła 114 tysięcy graczy jednocześnie. To jest dobry wynik, to jest bardzo dobry wynik. Natomiast dlaczego tak wyglądają recenzje? Przede wszystkim gracze narzekają na tragiczną, żałosną, beznadziejną optymalizację. Gra ma ogromne problemy techniczne. Sam się o tym przekonałem. Wczoraj o czwartej, dzisiaj o 4 rano odpaliłem tę gierkę na streamie. Czekaliśmy specjalnie do czwartej, aby to uruchomić na premierę. Musiałem zjechać ustawieniami na średnie, żeby gdzieś tam te 60 klatek trzymało. Oczywiście tam są skoki powyżej 60, 70, 70 parę, ale oczywiście z dropami poniżej 60 na średnich. Oczywiście gra wymusza na nas te śmieszne DLSS-y, FSR-y. No niestety to już był red flag w momencie, jak ja wszedłem w ustawienia i zobaczyłem, że nie mogę tego wyłączyć. Jeżeli ja nie mogę wyłączyć generowania klatek, to dla mnie to już jest znak, że będzie źle. I faktycznie jest kiepsko. Ja aktualnie teraz w kompie mam RTX 3070, Ryzena 5 5600, 32 GB RAMu. Ok, wiem, że to nie jest high-endowy sprzęt, natomiast mam porównanie, jak to wygląda w innych grach, gdzie bez problemu sobie mogę pozwolić na wysokie. Gracze również zarzucają twórcom kłamstwo, oszustwo z racji tego, że wymagania sprzętowe, które podali, są wyjątkowo niskie. Sam musiałem je sprawdzić w momencie, jak musiałem z tymi ustawieniami zjechać, bo aż nie dowierzałem. Na Steamie mamy podane minimalne wymagania w postaci GeForce'a 1060, RX-a 5080. To są naprawdę już wiekowe karty. Co do konfiguracji zalecanej, RTX 2070 i RX 5700, Intel i7 9700 i Ryzen 5 500, 16 GB RAMu. Ja z palcem w nosie tę konfigurację zalecaną spełniam. Z zapasem. I nie jestem w stanie grać nie jestem w stanie otrzymać stałych, płynniutkich 60 klatek na średnich ustawieniach. No to jest po prostu żart. No takie mamy niestety czasy Unreal Engine 5. Podziękujmy za Unreal Engine 5. No zobaczymy, no oni <laughs> muszą to łatać, muszą zapasać rękawy i muszą coś z tym zrobić. To przecież tak nie może być, że gra na premierę ma w większości negatywne, że nie da się w nią grać, bo jest technicznie spierdolona całkowicie, nie? W każdym razie dzisiaj będziemy na streamie też to próbować, będziemy próbować to grać na streamie, także zapraszam koło godziny 20. No i dajcie znać, jak tam u was to działa, czy gracie, czy nie gracie, czy czekaliście, czy nie czekaliście.